Hej, z tej strony Draconager, witam w drugim odcinku serii Zagrajmy w Iconoclasts. Jesteśmy właśnie w osadzie siedemnastej, będę to tłumaczył na osada. Yy, słuchajcie, jeszcze nie przyzwyczaiłem się do sterowania. O, przypomniał sobie, że ten, ten gościu był tu wcześniej. Hej, dziwny koleś. Albo to ona, nie wiem. E, Jeśli programista, twórca gry, w sumie, może lepiej powiedzieć, nie, nie zmienił zbyt wiele, to wiem, co trzeba zrobić. Tu jeszcze się alfa nie kończyła. Tak, zrobili mi wjazd na chatę. Jak y, komornik, który szuka telewizora normalnie. No dobra, pogadamy z innymi ludźmi. Zastanawiam się, co to za figurki? Co ja mogę z tym zrobić? No. Aha, mogę to po prostu rozwalić pistolet. Ogłuszaczem, tak przetłumaczyłem. Pytanie po co? Czy to mi cokolwiek da? Dzień dobry. Co tu się stało już? To jest trzeci dom, który widzę rozwalony. Okej. Tej postaci tu wcześniej nie było. A w ogóle to jak oceniacie moje tłumaczenie? Myślę, że trzyma poziom. Nie jest łatwo to tłumaczyć, to zajmuje to dość dużo czasu, no ale... Czego się nie zrobi dla widzów? Hmm.
Miło widzieć nowe twarze. Hm. Okej. Można tutaj wejść na dach nawet, jeśli się odpowiednio wskoczy. Zanim zrobimy to, co planuję zrobić... Czy można tędy zejść? Chyba nie. Próbuję, ale to jest chyba takie wielkie po prostu. No. Żeby to zrobić, trzeba kliknąć strzałkę w dół i... Chyba że coś pomyliłem. Dobra, mniejsza. Oto. No, poczekajcie, zaraz to sprawdzę. Tak! Miałem rację. Dobrze to pamiętałem. O, witaj. Niewykluczone. <laughs> Pamiętam, jak się w pralfie kładł na tym łóżku, to ta dziewczynka do nas podchodziła i mówiła, że dopiero co je pościeliła. Sprawdź, że tutaj też to jest. Klapnijmy sobie jak w Fable. W Fable też można było sobie spać na cudzych łóżkach. W Skyrimie można, w Gothicu, wszędzie prawie. Dobra, bez przesady. <laughs> Przepraszam. To był taki złośliwy żart z mojej strony. It's just a prank, uh, sis. Odbudowało się. Czary. Kogoś my tu mamy? Hmm. Chemiko Kontra. Hmm, ciekawie. Z tego co, z tego co wiem, to właśnie paliwo Ivory, albo tak już to mamy wszystko spolszczać, to paliwo z kości słoniowej jest tutaj dość rzadkie, drogie i ogólnie chyba będzie miało znaczenie fabularne. Zobaczymy z czasem. Ile to się pozmieniało, kurde. Widać ogrom pracy włożony w tę grę. O, crafting, super. Jej, super, no w końcu crafting. Czekajcie, wejdę do menu. O, właśnie nie pokazałem jeszcze menu. Kolekcja. Mamy tu nasze materiały właśnie. Obstawiam, że to, czego nie mam, to jest... Szczerze to ja nie, nie, nie zapamiętałem tych materiałów, przepraszam. Hmm. Mapa się zepsuła? Dziwne.
Mamy nasz klucz i ogłuszacz. Dobra. Nie, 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 nie. Boże. Ech. Chciałem wyjść z menu, nie z gry. Jeszcze więcej tekstu do tłumaczenia. O rety. Mhm. Tak, skrzynię skarbów już kilka otworzyłem. Mhm. Ivory Squares, ja nie mogę, jak to wszystko tłumaczyć. Iron Heart, żelazne serce i wsparcie narzędzia? Hmm. Chroni cię przed... Mhm. Zwiększa. O, już mogłem coś ulepszyć. Super. Wiecie co? Zainwestuję na pewno w, w większą, większe zdrowie. Tak. O, dostałem osiągnięcie za to. Trzy sloty z tego co widzę. Trochę jak w Bioshocku. Tak mi się skojarzyło z Bioshockiem. Tam też było ograniczona liczba slotów na mm, bodajże plazmidy. Nie wiem, czy mi się nie pomyliło z jakąś, z czymś innym, bo były jakby dwa rodzaje mocy. Były takie jakby pasywne, takie bojowe bardziej. Nie pamiętam, jak to się już nazywało, kurde. Dwa lata temu grałem w Bioshocka. Hmm. Pytanie, jak to wyekwipować teraz? A, poczekajcie. Mam tu kolekcję, narzędzia. Nie wiem. Wiecie co? Spróbuję to ogarnąć poza nagraniem. Nie, może mi się coś pomyliło i to jest po prostu już aktywne, a te trzy sloty pod paskiem to jest coś innego. Nie wiem, szczerze mówiąc. <laughs> Tego nie było naprawdę wcześniej w Pralfie. Można się pogubić. Mili ludzie, naprawdę.
No myślę, że mimo wszystko paliwo Ivory się przyda. <laughs> Dobra, pogadaliśmy, na razie nic tutaj nie zrobimy. Chwilowo przynajmniej. No, może tutaj coś będzie. Dzień dobry. Kurde, przykro. Ech, jakie to jest wszystko troszkę niezrozumiałe. Rzadko gram w gry bez polskiej wersji, no ale próbujmy wszystko to ogarnąć. Wy macie napisy, macie jeszcze lepiej. Wiem, przykro mi z tego powodu. Kurde, ten świat jest... O, patrzcie, kto przyszedł. Ło, skąd ty to masz? Dzieciaku! O ludzie, tutaj naprawdę to jest duże zagrożenie. Tak sobie łażenie z kluczem yy, w kieszeni. Ja mam zły wpływ! No oczywiście, to złego to ja. No oczywiście. Hmm. To już było chyba. Co to już było? Hmm, hmm, hmm. O, patrzcie. Spoko. Rodzina ważna rzecz. Yy, jasne, spoko. Rozumiem, no masz rodzinę, musisz się nią zająć.
Ej, przepraszam, pomyliły mi się przyciski. O, tu się wyposaża te tweaki. Jeszcze nie wiem, jak to przetłumaczę, szczerze mówiąc, ale... Czekajcie, może najpierw wyposażę się w taki jeden tweak, ten, który mam. No, czyli jednak miałem rację, tylko po prostu to nie jest w ekwipunku, tylko przy tych statuach. Żelazne serce. Bierzemy to. Kurde, to naprawdę będzie epickie. Tak, zapisujemy. No i super. Nie mogę tego podnieść, to jest przymocowane, że tak powiem. Hmm. Zastanawiam się, jak się dostać po ten klucz. Nie wiem. Hmm. Czemu mam wrażenie, że to ten kościół to jest kościół Billa Gatesa? I że się tu czci Windowsa. No wszakże te Windowsy były czterokolorowe! Badunc. O, rety, tyle pytań. Hmm, po kolei? Mhm. No właśnie. Um. Kim jest ten on? Mnie zastanawia. Czy to jest jakaś... Kto to jest, po prostu mnie zastanawia. Nie wiem, co to jest ta pokuta. Przetłumaczyłem właśnie penance na pokuta, ale to brzmi, jakby to było coś złego, szczerze mówiąc. Jeszcze dwa pytania zostały, jeśli dobrze pamiętam. Przepraszam, że tak mało mówię w czasie, w czasie dialogów, ale po prostu no nie wszystko rozumiem i nie chcę się tutaj ośmieszyć. Jeszcze jedno, proszę pana. No tak czy siak, witam. Nic nie powiedział, po prostu wziął tą baterię i ją naładował. Hmm. To mi się podoba w tej grze właśnie. Taka trochę enigma. I wszystko jest tutaj od razu zrozumiałe. No i ta muzyczka w tle, coś pięknego. No dobra, witam z powrotem. O, kurczę.
Like a lightning dust. Broni zrozumieją, co powiedziałem właśnie. No i coś czuję, że się wpakuję przez to w kłopoty. Jeśli nie ogarnęliście to jeszcze, to tutaj majsterkowanie jest nielegalne. Trzeba mieć jakby taką poz- pozwolenie na to od tej matki, jeśli dobrze skojarzyłem. Trzeba być błogosławionym przez nią. No nie wiem, co to jest ten koncern. Czy tam się udamy? Zobaczymy. Robin, bo ci ręce odpadną. Dom jest zepsuty? Nie wiem, szczerze mówiąc, nie ogarniam, jak może być dom zepsuty. Czemu właśnie używamy klucza do jego naprawiania. Bynajmniej nie klucza od drzwi. Nie ma uciecz, nie ma schronienia przed pokutą. Co to jest ta pokuta? Nie wiem. Na razie po prostu wszystko jest takie tajemnicze. Ja to rozumiem, no ale... O nie! No nie! Mamy przepierdolone. Poddaję się! Co za ludzie, po prostu. Znaczy, pewnie mają swoje jakieś zasady i w ogóle, ale to wszystko... To są antagoniści moim zdaniem. Chyba że po prostu... Może mi tak zaskoczę jakimś twistem fabularnym. Że to my jesteśmy tym złym.
Czy on do niej, czy on do niego mówi madame? Czy mi się wydaje? Czy to jest, czy to jest kobieta, czy mi się wydaje? Dla mnie to był... Ja zawsze myślę, że to jest facet. Ło! I znowu się drze. Zajebiście. Wpakowaliśmy się w niezłe kłopoty. Jeszcze rodzinę Elro do tego. Świetnie. Ło, żeż. Co to? Czy... O nie. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Hm, mamy jakąś nową postać. Miło. <laughs> Tak, nasza bohaterka jest mechanikiem. Nielegalnym mechanikiem. No, zostanie tutaj nie jest dobrym pomysłem faktycznie. Tutaj mam taka ciekawostka. Jedną z niedokończonych gier Joachima Sandberga jest Mina of the Pirates. Grałem trochę. Nie skończyłem jeszcze tej gry, ale planuję to zrobić. Gra jest w fazie prototypu, jeśli dobrze kojarzę, i raczej wątpię, że wyjdzie jej pełna wersja. Szkoda. Ale miłe nawiązanie. Ty, ty, ty. Będę miał dużo do tłumaczenia. No, wreszcie. Przekonałaś się. Szybko. Nie narzekaj.
To było bardzo mądre zostawić tutaj tą strzelbę. Mówię to zarówno ironicznie, jak i podzięce. Nieważne, po prostu. Tak, wiem, że można właśnie te skrzynki przenosić. Się w ten sposób. Że mnie to rozwalało, szczerze mówiąc. Fizyka jak w Minecrafcie. Nie to, żebym narzekał. Okej. Ładujemy i bum. Poczekajmy chwileczkę. O. Okej, pamiętam tę misję. To będzie ciekawe, muszę przyznać. Mimo iż... Dobra. Ostrożnie, żeby nas nie wykryli. Jeszcze yy, na początku, przed wejściem tutaj jest checkpoint, ale wiecie, lepiej to zrobić jak najszybciej. Uda się, uda się, uda się, udało się! Uff! Aj, kurde, oni coś gadali, no trudno. Kurde, korci mnie, żeby sprawdzić, co, o czym oni gadali, no ale... Chyba nie ma jakiegoś wielkiego znaczenia. Dobra, tutaj możemy sprawdzić. Czy po prostu chciałem jak najszybciej wyjść, no i tak to się skończyło właśnie. Hmm. Dobra, zejść nie możemy. Chyba logiczne. Tam nie pójdziemy. Hmm, Okej. Zapisujemy. Troszkę za wcześnie, żeby kończyć odcinek. Hmm, niech się zastanowię. Pewnie jeszcze tutaj wrócimy i wtedy zdobędziemy ten klucz. Ale wiecie co? Myślę, że jednak zakończymy w tym momencie. Dziękuję za oglądanie. Cześć.